No witam wszystkich na moim kanale po nieco dłuższej przerwie. Wróciłem um, i postanowiłem jakby kontynuować kanał, bo trochę można powiedzieć podupadł i postanowiłem wrzucać po prostu gry, dodawać. <clears throat> Grą dzisiejszą, którą do zaprezentowania mam, no to jest oczywiście Hell is Us. Jest to gra, która mnie zaciekawiła. E, po pierwsze, gdyby to była gra typowo jako Souls-like, to bym jej na pewno nie kupił, dlatego że ja na takie gry jestem wyczulony, nie mogę w nie grać, nie mam cierpliwości, omijam. Mimo że bardzo mi się podobają, bardzo je lubię, no to po prostu nie mogę w nie grać, nie daję rady. Za szybko się denerwuję i za szybko odpuszczam. Natomiast gdy się dowiedziałem, że Hell is Us jest grą, nie jest grą taką typu Souls-like, tylko raczej jest taką coś ala, gdzie możemy wybrać stopień trudności, no więc to już oczywiście od razu tą grę stawia, no nie jako klasycznego Souls-like'a, tylko po prostu grę z ciekawym klimatem i z możliwością ustawienia sobie łatwego poziomu trudności, żeby się nie denerwować i non-stop nie ginąć. Ponadto nie ma bossów, no więc to również jak dla mnie przynajmniej jest plus. <clears throat> Pewnie dla większości osób przyzwyczajonych do jakichś, nie wiem, Bloodborne'ów czy coś, to, to jest to trochę śmieszny temat, natomiast jak dla mnie jest naprawdę w porządku. I generalnie takie są moje przemyślenia na temat, właściwie chciałem wrzucić tutaj a propos tego filmu moje przemyślenia związane z tą grą, którą sobie pograłem. Nie kupowałem co prawda na premierę, próbowałem, ale mi się nie udało akurat. Ale kupiłem używaną i widzę, że ludzie szybko się wyzbywają tych gier, tej konkretnej. Więc w sumie za dobre pieniądze udało mi się ją kilka dni po premierze kupić, więc w sumie nic takiego strasznego się nie stało. Generalnie skupianie się na fabule, no jakaś ona tam jest. No jesteśmy żołnierzem imieniem Remi. Naszym zadaniem jest odszukanie zaginionych rodziców w świecie Hadei, objętej kataklizmem. No i Remi jest żołnierzem, który zdezerterował z, z wojska, można powiedzieć. I tyle pokrótce o fabule. Generalnie gra, bo też nie wiedziałem do końca, czego się spodziewać. Wiedziałem, że to jest taka gra z ala z otwartym światem, z zagadkami trochę, troszkę walki, trochę tego, tamtego. Ale dopóki człowiek sam nie spróbuje, no to tak naprawdę nie wie i nie może tego ocenić do końca. No nie, bo tam jakieś filmiki pooglądałem sobie na temat tej gry. Ale mówię, dobra, i odpaliłem tą grę, ustawiłem sobie poziom trudności taki, żebym dał radę, czyli oczywiście ten chyba łaskawy, ten taki najniższy powiedzmy, <laughs> żeby to ogarnąć. No i okej, na łaskawym się da grać, przynajmniej ja mu daję radę, więc nie wiem jak na wyższym, boję się spróbować. Natomiast generalnie fakt faktem gra jest, spodziewałem się, że ten świat będzie bardziej otwarty, tak, że będzie dużo większy.
On jest tak pozornie otwarty i niby można chodzić w różne miejsca, ale wszystko jak tak się do-, dobrze przyjrzymy, to jest... No te mapy są dość małe. Właśnie, a propos mapy, bo w grze mapy jako takiej ze znacznikami, czy jakiegoś znacznika nie ma, bo gra stawia na taką eksplorację, można powiedzieć. Weź sam się domyśl, <laughs> co zrobić, z kim porozmawiać, gdzie iść. Do... Trzeba... W ogóle tak gra właśnie wygląda. Trzeba chodzić, gadać z postaciami, dowiadywać się o to, gdzie musimy poczynić nasz następny krok. I nie mamy żadnej mapy, nie mamy znaczników, mamy tylko dostęp do takiego datapada, na którym mamy wskazówki, można powiedzieć, to co już odkryliśmy, postacie, które spotkaliśmy, to czego się dowiedzieliśmy i w związku z tym będziemy się poruszać. Jedna z nielicznych gier, w której w ogóle kompas się na coś przydaje, szczerze, dobrze, że on tu w ogóle chociaż jest, można go użyć, bo czasami to jest jedyne, <laughs> co tak naprawdę pomaga nam w obieraniu kierunku, ale e, jeżeli chodzi o samą eksplorację, tak do pierwszych dwóch godzin jest wszystko ok. Od momentu z przejścia wzgórzy Wesy e, zaczynają się schody, znaczy schody łamigłówkowe, bo w grze jest dużo zagadek i mm, one się stają coraz trudniejsze. Jest kilka takich upierdliwych, które faktycznie już nie, nie, no nie mogłem po prostu ich rozwiązać. I dwa razy potrzebowałem skorzystać z pomocy <laughs> na YouTubie kogoś po prostu, bo za cholerę nie wiedziałem, co, co zrobić. No w, żad-, w, żaden, w żadną stronę nie umiałem tak poradzić sobie z zagadkami, tymi dwoma, na które trafiłem. I tak, poziom trudności ten łamigłówkowy wzrasta. Natomiast jeżeli chodzi o walkę, no to lipa też trochę jest, dużo osób będzie rozczarowanych ze względu, że postaci, znaczy wrogów jest dosłownie kilku. Tak na dobrą sprawę jest chyba jeden, dosłownie jeden, który jest, występuje tam w kilku odmianach, nie wiem, w pięciu czy w iluś. Eee, I to wszystko, to, i to są nasi przeciwnicy, z którymi się będziemy przez całą grę, powiedzmy, użerać, no chociaż na łatwym poziomie nie trzeba się z nimi użerać, walka jest prosta. Eee, Mamy do dyspozycji też do pomocy drona, którego na początku gry przejmujemy. Może on nam oświetlać drogę, może też rozpraszać wrogów, czy wykonywać ataki. No generalnie nam pomaga. Sami też mamy do dyspozycji no, wa- do walki, no wręcz tak naprawdę broń białą. Jest kilka rodzajów i szczerze nie ma tej broni za dużo. Broń można upgrade'ować, można u kowala e, po prostu levelować <clears throat> nasz e, osprzęt, który będziemy zdobywać. Ja wybrałem sobie taki wielki topór, bo nie topór, tylko taki ogromny miecz. On daje radę, podoba mi się, zlewelowałem go trochę i z nim łażę po prostu. Dodatkowo mm, gra oprócz wątku, nazwijmy to, no tak, tego głównego, oferuje też szereg pobocznych rzeczy, a biorąc pod uwagę, że jest tego dość dużo, są, najczęściej są to jakieś porozwalane przedmioty po kimś, na które gdzieś trafimy, jakieś zagadki poboczne. Robi się tego dość sporo w pewnym momencie, a biorąc pod uwagę, że nie ma mapy, gdzie mamy coś zaznaczone, że to mamy tu, to mamy tam, wszystko musimy mieć w głowie. No i ta gra też tak trochę wymaga tego, żeby spamiętywać różnych lokacji, różne postacie odwiedzone, gdzie one są, bo czasami trzeba do nich potem wrócić, e, wrócić z pamięci, tak, no, bo nie ma wyjścia. No i teraz albo to pamiętamy, albo sobie to gdzieś zanotujemy. E, więc jest to takie dość upierdliwe. Fajny, fajny jest klimat tej gry, bardzo mi się podoba. Udźwiękowienie jest świetne, super muzyka przygrywa. I same miejscówki są naprawdę bardzo klimatyczne, bardzo mi się podobają, bardzo zróżnicowane też są. Graficznie e, ja gram na Pro i ona korzysta z wydajności dla konsoli Pro, jest ultra, mega stabilne, sześćdziesiąt klatek animacji na sekundę, korzysta z tego P S S R. No, wygląda naprawdę graficznie bardzo dobrze, fajne cutscenki są też, świetnie wyglądają. W ogóle sama postać, nasz główny bohater jest taki przyjazny, dobrze się na niego patrzy, dobrze się tak jakby współpracuje, można <laughs> powiedzieć, z, e, uczył też utożsamia z bohaterem głównym. Nie jest on taki denerwujący, jak czasami to jest, że albo taki obojętny, że jest, bo jest, ale no nic poza tym. No jest fajny gościu taki, no da się go lubić, nie wiem, przynajmniej ja tak mam. Także tak wygląda e, punkt widzenia mój na grę Hell of Us. Hell is Us, przepraszam. E, spodziewałem się, że będzie gorzej. Ona, ta gra zebrała dobre recenzje, takie wstępne przed premierą, a potem zaczęła ta ocena generalnie spadać. I tak ogólnie jest takim trochę średniakiem, można powiedzieć, no takim, no taką przeciętną grą powiedzmy. Nie jest to coś nic wybitnego, ma swoje bolączki, ma swoje takie momenty, gdzie są, można się z, zirytować, że jest trochę toporna, e, jakaś taka dziwaczna. Natomiast dla mnie e, zaskoczenie duże na plus. Nie wiem, ja z tą grą dobrze spędzam czas, bardzo chętnie do niej wracam. I to tyle z mojej strony. Dzięki za uwagę. Sekcja komentarzy wasza, jak ktoś ma ochotę, może skomentować, ale nie musi. Może sobie to obejrzeć, ale też nie musi. Następnie będą też gry się pojawiały na kanale, już od razu zapowiem chronologicznie. Borderlands cztery z jedenastego dwunastego września bodajże. Koniec września Silent Hill F.
I początek października Ghost of Yotei. To będzie takie kurde fajne gry się zapowiadają, naprawdę niezły, niezły, <clears throat> niezłe trzy tytuły jeszcze wiadą w krótkim czasie. Oczywiście też zapraszam, dzięki za uwagę, trzymajcie się i do następnego.